Echinodorus tenellus, dziś znany częściej pod nazwą Helanthium tenellum, to jedna z tych roślin akwariowych, które choć niepozorne, potrafią zupełnie odmienić charakter zbiornika. Jej smukłe, delikatne liście, przypominające drobną trawkę, tworzą zielony dywan rozciągający się na dnie akwarium, niczym łagodna, podwodna łąka. To roślina, która doskonale sprawdza się na pierwszym planie tam, gdzie detal i struktura mają największe znaczenie. Pochodzi z obszarów Ameryki Północnej i Południowej, gdzie porasta płytkie wody, często zanurzone tylko częściowo. Dzięki temu przystosowała się do różnych warunków środowiskowych i z powodzeniem może być uprawiana zarówno w akwariach o wysokim standardzie technicznym, jak i w tych bardziej minimalistycznych. Mimo wszystko, intensywniejsze światło oraz dozowanie dwutlenku węgla znacznie wpływają na tempo jej wzrostu, pokrój i barwę. W dobrych warunkach potrafi w krótkim czasie pokryć podłoże gęstym kobiercem, tworząc wrażenie miniaturowej, podwodnej łąki. Liście tej rośliny są bardzo wąskie, zwykle osiągają długość od 2 do 10 cm. Kolorystyka może się różnić od jasnej, soczystej zieleni w słabym świetle, aż po odcienie oliwkowe czy nawet czerwonawe przy silnym oświetleniu. Echinodorus tenellus nie rośnie w górę, przeciwnie, płoży się nisko przy dnie, a jego system korzeniowy rozwija się silnie, przytwierdzając roślinę stabilnie do podłoża. To roślina, która rozmnaża się bardzo efektywnie poprzez rozłogi. W naturalnym procesie z rośliny macierzystej wyrastają długie, cienkie pędy, na których końcach formują się nowe rozetki. Po czasie ukorzeniają się i zaczynają samodzielny wzrost, przez co w krótkim czasie mogą zająć dużą powierzchnię dna. W zbiornikach, gdzie zależy nam na porządku i harmonii, warto regularnie kontrolować jej rozprzestrzenianie się, przycinać i przesadzać młode sadzonki tam, gdzie są potrzebne. Echinodorus tenellus nie ma wygórowanych wymagań, ale jej piękno najpełniej objawia się w akwariach, gdzie zadbano o odpowiednie oświetlenie i żyzne podłoże. Dobrze reaguje na nawożenie zarówno mikro, jak i makroelementami, zwłaszcza jeśli zależy nam na szybkim wzroście i intensywnej zieleni. Doskonale komponuje się z innymi roślinami pierwszego i drugiego planu, może też stanowić kontrast dla większych, liściastych gatunków, tworząc naturalną ramę dla aranżacji.
Co istotne, ta niepozorna trawka pełni również funkcję praktyczną. Stanowi schronienie dla drobnych mieszkańców akwarium, takich jak krewetki, młode ryby czy narybek. Jej gęsta struktura daje im poczucie bezpieczeństwa, a jednocześnie nie ogranicza cyrkulacji wody ani dostępu światła. Podsumowując, Echinodorus tenellus to roślina wyjątkowa i skromna, ale wszechstronna. Jej obecność w akwarium dodaje mu naturalności, lekkości i głębi. To doskonały wybór zarówno dla początkujących, jak i zaawansowanych akwarystów, którzy chcą stworzyć harmonijną, żywą kompozycję. Choć nie krzyczy kolorem, nie dominuje formą, potrafi zachwycać subtelnością i strukturą, zwłaszcza gdy pozwoli się jej rozwinąć pełnię możliwości.